A, gdzie Rzym, gdzie Alkmaar? Dwie rzymskie ekipy, jeden turniej europejski, jakże dwa różne mecze i jakże dwie różne sytuacje na tym etapie tego turnieju. Roma i Lazio. Wczoraj było o Mediolanie, dzisiaj więc o Rzymie. Marcin Nowomiejski, zapraszam na ostatni w tym tygodniu poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zaczynamy. Buongiornissimo, amici sportivi. Piątek, dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzień dobry. Zbliżamy się powoli do finału tego tygodnia. Czas przestawiać się w tryb Serie A, no bo dzisiaj wieczorem już pierwszy mecz dwudziestej drugiej kolejki Ligi Włoskiej, ale zanim to pomówmy jeszcze o Lidze Europy. Rozmawialiśmy o meczach Juventusu, Atalanty, Milanu, Interu, Bolonii w Lidze Mistrzów. Pomówmy o tym, co przydarzyło się rzymskim zespołom w Lidze Europy, a one znajdują się po dwóch stronach barykady emocjonalnej. Amici sportivi, zanim o tym, dziękuję za każdą subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim, którzy zostawią like, no i dziękuję za każdą wirtualną kawkę, która wjeżdża za pośrednictwem linka, który zostawiam wam w opisie tego filmu. Kłaniam się przed wami w pas i pozdrawiam wszystkich, którzy byli ze mną przez cały ten tydzień. To już piąty przegląd włoskiej prasy sportowej w tym tygodniu codzienne. Tego najstarsi amici nie pamiętają, a może pamiętają. W przyszłym tygodniu będzie wyglądać to nieco inaczej, ale przemeblujemy plan w słusznej sprawie. Zostańcie ze mną do samego końca, żebym mógł wam wszystko wytłumaczyć, począwszy od tego weekendu przez następny tydzień. Otwieramy La Gazzetta dello Sport, zaczynamy od Romy, wybieramy się do holenderskiego deszczowego Alkmaar. Rozczarowanie, niedosyt to na pewno, a i ryzyko, że Roma odpadnie z tegorocznej Ligi Europy, a przecież to w cudzysłowie jej turniej, ale w przyszłym tygodniu będzie musiała zagrać o wszystko, to jest o udział w playoffach z Eintrachtem Frankfurt, który w tym momencie jest wiceliderem w tabeli i przegrał na wyjeździe tylko jeden mecz. No ale Olimpico czyni cuda, o tym jednak pewnie przyjdzie nam porozmawiać w przyszłym tygodniu. Natomiast na razie z Alkmaar Roma wyjeżdża bez punktu, mimo że to ona kreowała tam grę. Amici Sportivi, od osiemnastu spotkań Roma nie potrafi wygrać na wyjeździe. Gorzej było tylko kiedy? siedemdziesiąt cztery lata temu był sezon pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden. Wówczas to Roma co prawda zaliczyła trzydzieści takich wyjazdowych niepowodzeń i w ogóle spadła wtedy do drugiej ligi, no ale to był jedyny gorszy niż ten obecny czas w historii klubu. Ach i Roma, Europa a rischio, ajajaj. Roma, co tam się zadziało? Czemu mówimy o niedosycie?
i rozczarowaniu, z uwagi na to, że gdyby dawać punkty za przebieg meczu i za przewagę, no to Roma by zgarnęła komplet. sześćdziesiąt cztery procent posiadania piłki, pięćset siedemdziesiąt dziewięć do dwustu osiemdziesięciu ośmiu podań dla Romy. No ale strzałów na bramkę jak na lekarstwo. Pierwszy w dwudziestej dziewiątej minucie, drugi w doliczonym czasie gry. Pierwszy Dowbyk, drugi Dybala. Holendrom wystarczył jeden strzał, który skończył się bramką na jeden do zera. Ale po kolei transferta Amara oczywiście, gorzki ten wyjazd do Alkmaar. Roma zbroiła się przed starciem z Holendrami. Kibice oczywiście liczyli na to, że to będzie wyjazd przełomowy, ale niestety takim się nie okazał. A Z Alkmaar zaczęło grać w ustawieniu cztery dwa trzy jeden, ale często schodzili do cztery jeden cztery jeden i to miało na celu jedno, to znaczy zagęścić środek pola i ograniczyć miejsce na rozgrywania pił-, piłki Romie. To właśnie obserwowaliśmy, stąd dopiero ten pierwszy strzał w dwudziestej dziewiątej minucie. Oczywiście pomijamy strzały nad poprzeczką, ale tych strzałów było naprawdę niewiele. Artem Dowbyk, ten, ta próba w dwudziestej dziewiątej minucie nie mogła uszkodzić bramki Holendrów, to z pewnością. I bramkarz ekipy gospodarzy raczej nie był zagrożony w tej sytuacji. Już bardziej groźny był ten strzał Dybali w doliczonym czasie gry. On nie poddawał się do samego końca. No ale bramka Holendrów narodziła się z czegoś absurdalnego, z błędu. Po pierwsze od Pizzillego, który zagrał fatalny mecz. Odbija się piłka, wychodzi na aut. Holendrzy szybko wznawiają. Na boisku jest wprowadzony niedługo wcześniej zresztą przez trenera gospodarzy Troy Parrott. I Holendrzy przeprowadzają szybką kontrę, bo na kontrach właśnie oparli swoją siłę w tym, czy swój plan w ogóle na ten mecz. I co? Giallorossi spóźnieni, Giallorossi zdezorientowani, Manu Kone truchtający, spacerujący za rywalem, Ndika gdzieś tam najpierw machający, przez co stracił ten ułamek sekundy być może potrzebny do tego, żeby wrócić na czas. No i mamy jeden do zera. Jeszcze przez chwilę wydawało się, że tam był spalony. Mogli mieć Giallorossi nadzieję, może offside, może offside, ale nie. Zeki Çelik utrzymał dwóch rywali w grze. Roma te sytuacje, które miała, te nieliczne, no właśnie, bo tak wspomniałem o nazwisku Zekiego Çelika i przypomniało się, że właśnie dwie piłki miał na nodze właśnie Zeki Çelik i ich nie wykorzystał. Cóż powiedzieć, rozczarowanie z uwagi na to, że zarówno nie dał Dowbyk różnicy i w pierwszej połowie zresztą żółta kartka był z nerwowy i Ranieri zdjął go, wprowadził Soule, co dało więcej mobilności, więcej takiego zrywu, iskry Giallorossim, ale i tak to było zbyt mało. Hummels, Hummels najlepszym w tym spotkaniu, zwróćmy uwagę na noty, Roma na pięć i pół dla porównania, A Z Alkmaar na sześć i pół, ale przyjrzymy się notom w obozie Giallorossi, Ranieri na pięć i pół, Hummels wybrany najlepszym w tym spotkaniu. Owszem, z żółtą kartką, ale jednak walczył, co walczył to jego. Piątka dla Çelika, pięć i pół dla Saelemaekersa, Ndiki, El Shaarawy'ego, Kone, Paredesa i Matiasa Soule. Szóstka dla Dybali, Angelino, tych dwóch zawodników. Zresztą Angelino Dobrze dośrodkowywał w niektórych sytuacjach, między innymi w sytuacji, w której Dybala już grając na lewo, patrząc z perspektywy widza, walnął nad poprzeczką A Z Alkmaar. Dybala, który miał mało miejsca do gry, ale doceniony za, z, przez Gazetę dello Sport za to, że walczył do samego końca i on oddał ten drugi, no jak na lekarstwo, ale drugi strzał groźniejszy niż ten Dowbyka. Soulé poradził sobie lepiej w ataku niż Dowbyk z uwagi na to, że był bardziej ruchliwy, bardziej dynamiczny, bardziej elastyczny z piłką, ale i tak niczego nie wskórał. Zresztą Claudio Ranieri przyznał, że zdjął Dowbyka głównie ze względu na żółtą kartkę, żeby tam nie było czerwonej. Ale Claudio Ranieri absolutnie rozczarowany. Powiedział, że dominowała, to w ogóle był mecz absurdalny, że Roma dominowała, nie potrafiła wykorzystać sytuacji, które kreowała, choć było ich może nie jakoś mnóstwo i tych strzałów na bramkę w ogóle jak na lekarstwo, ale przy pierwszym strzale A Z Alkmaar celnym trafiają gospodarze do bramki, no to być nie może i jeden do, do zera wygrywają. Powiedział, że zagraliśmy mało inteligentny mecz. To myślę powinno wybrzmieć ze względu na to, że Roma nie radzi sobie z kontratakami rywala. Abstrahując od, od historii na wyjeździe i tego, że Roma potrzebuje tego przełomu i Lea, Leandro Paredes powiedział, że no, ten przełom przyjdzie, że to się w końcu wydarzy, ale rzeczywiście na razie to jest wręcz nieprawdopodobne. Niczym remisy Juventusu. To wyjazdy Romy to pewnie podobny przypadek. Powiedzmy o arbitrze. Arbiter oceniany różnie przez różne dzienniki sportowe. Jestem ciekawy waszej oceny, ponieważ główne pretensje, tam w drugiej połowie mieliśmy taki epizod, że Dybala został sfaulowany czy nie w polu karnym. Gazzetta dello Sport mówi, że ten, to co zrobił Hus na Argentyńczyku, nie było zagraniem na rzut karny. Corriere dello Sport ocenia arbitra na pięć i pół i pisze, że to mogła, mogła być jedenastka i arbiter miał wszystko, czego potrzebował, żeby odgwizdać jedenastkę. Natomiast y, wszystkie dzienniki, łącznie z dziennikiem Il Romanista, mówią, że Hus powinien był dostać żółtko wcześniej niż dopiero druga połowa i to za dyskusję, a nie za faul, ponieważ jemu sędzia pozwalał na wszystko, a gdyby go utemperował tym żółtkiem, to być może nie byłoby tego epizodu z Dybalą w polu karnym, być może inaczej ten mecz by się rozegrał. Ale na razie to jest tylko być może, czy w tym momencie to jest, to jest już tylko być może. Notka zupełnie na marginesie, ale być może kibicom Giallorossich przypadnie do gustu. Daniele De Rossi został prezydentem, nowym prezydentem, szefem klubu Ostia Mare. Ostia to oczywiście dzielnica Rzymu, to jest klub, w którym stawiał pierwsze kroki w świecie piłki jako jeszcze dzieciak i teraz wykupił większość akcji tego zespołu i się nim zaopiekuje. Zaopiekuje się rozwojem również młodzieży, dzieci, ale też rozwojem tak zwanego impianto, czyli miejsca, gdzie Ostia Mare, czwartoligowiec, Serie D, gra, czy ma grać. Jest taki stadion, boisko w zasadzie, a nie stadion Anco Marzio, który jest teraz zamknięty dla publiczności, dla kibiców ze względu na konieczność renowacji tego obiektu, co kosztuje i tam dużo biurokracji, dużo przepychanek z tego, co dzisiaj rano zdążyłem przeczytać na ten temat, ale czterdziestojednolatek postanowił dokonać wyboru serca, jak pisze dzisiaj Gazzetta dello Sport, i zaopiekować się tym klubem. Wracamy do Alkmaar. Roma więc w sytuacji kiepskiej. Roma w dole tej części tabeli, która stanowi o playoffach i wszystko rozegra się w przyszłym tygodniu z Eintrachtem na Olimpico. Może być tak, że remis wystarczy. Porażka może być skazaniem na piłkarską śmierć w tym turnieju dla Giallorossich. Muszą ułożyć się też inne rezultaty, żeby remis wystarczył, ale zwycięstwo to z pewnością pomogłoby Romie przynajmniej awanso- awansować, zapewnić sobie udział w play-offach, dopiero w play-offach. Natomiast Eintracht w tym sezonie dobrze mu idzie w Lidze Europy, może nie tak dobrze jak Lazio, o tym za chwilę, ale Niemcy będą na pewno niełatwym rywalem dla Giallorossich i Olimpico musi zamienić się w piekło dla rywali podopiecznych Claudio Ranieriego, jeśli tu ma zakończyć się to pozytywnie. To będzie bardzo emocjonujący mecz. Na razie zapraszam do dyskusji na temat tego. No bo Roma straciła dużą szansę i dzisiaj jest po prostu rozgoryczona. A wy, jak tam się macie, kibice Giallorossich i wszyscy, którzy oglądaliście to spotkanie, zapraszam do dyskusji. Ale sobie wymyśliło Lazio tę Ligę Europy w tym roku, przyznacie. No taki show, który dali wczoraj w ogóle, jaki dają w tym turnieju, no to aż miło popatrzeć. Ten bezbramkowy remis z Łudogorcem, zresztą kontrowersyjny pod kilkoma względami, jak pamiętacie, no to taka plama na tym ładnym obrazku, na który aż chce się patrzeć, no chyba że jest się zadeklarowanym przeciwnikiem Lazio. Dzisiaj Gazeta pisze: Lazio show conquista gli ottavi, awans do jednej ósmej finału i prawdopodobnie jako lider tego etapu ym, Ligi Europy. No, chyba że zdarzy się jakaś bramkowa katastrofa w ostatniej kolejce, a ta na wyjeździe z Bragą w meczu, w którym nie zagrają Mattia Zaccagni i Nicolo Rovella. Ci dwaj byli zagrożeni zawieszeniem za kartkę i się wykartkowali. Chociaż żółta kartka dla Nicolo Rovelli dzisiaj zdaniem Gazety dello Sport trochę przesadzona. W każdym razie Lazio pewne i mogło sobie pograć, ale rywala miała niewygod- miało niewygodnego. Real Sociedad to nie są piłkarze w ciemię bici, a dostali trójkę i to już w pierwszej połowie, dopiero gdzieś tam pod koniec wpakowali. Oczywiście czerwona kartka w trzydziestej minucie, czerwona kartka, którą słusznie zresztą dostał Muniez i Munoz, przepraszam, i wyleciał z boiska, ale chcę zwrócić wam uwagę na dominację Lazio. Oczywiście bierzemy ten kontekst gry w przewadze. Pamiętacie statystyki z meczu z Romą? pięćset siedemdziesiąt dziewięć podań do dwustu osiemdziesięciu ośmiu. Zwróćcie uwagę na to. osiemset trzydzieści pięć podań Lazio, dwieście trzydzieści siedem Realu Sociedad i posiadanie na poziomie osiemdziesiąt osiem dwadzieścia dwa. No to była absolutna dominacja, strzały na bramkę osiem do czterech. W ogóle to, co zrobiło Lazio, jeżeli wybraliście ten mecz wczoraj wieczorem, to naprawdę dobrze było popatrzeć na to nawet z perspektywy postronnego widza, bo Lazio kreowało, Lazio było głodne, Lazio było agresywne. Do tego jeszcze, co widzieliśmy w statystykach, trzeba dorzucić kilka słupków i poprzeczek. Poprzeczka również ze strony Realu Sociedad. Prawie bramka, ale tam technologia goal line wyjaśniła bodajże właśnie Tatiego Castellanosa, który miał tę sytuację. Później jeszcze dobijał któryś, już nie pamiętam który, w słupek.
Z zawodników Lazio, Gila Fuentes, jaka bramka, jaka bramka z dziesięciu czy jedenastu metrów, później um, uno due w wykonaniu Isaksena i Matti Zaccagniego, chociaż tam już prawie Zaccagni miał pretensje do swojego kolegi, że zabrał mu podanie z lewej strony, ale dobrze to rozklepali, no i e, asysta Nuno Tavaresa, dośrodkowanie do Tatiego, no i mamy e, trio, trio, które dzisiaj wymieniane w nagłówku: Gila, Zaccagni, Castellanos. Lazio è sempre più prima, jeszcze bardziej pierwsze. No jest rzeczywiście szefem Lazio w Lidze Europy w tym, w tym wydaniu, w tej edycji. Kilka błędów sędziego, ale w, dobrze zachował się przy tej sytuacji, w której trzeba było wyrzucić zawodnika Realu Sociedad. Zresztą on też nie protestował, on miał pretensje do samego siebie. Zerknijmy na noty. siedem i pół dla Lazio, najlepszym wybrany Gustav Isaksen, letteralmente incontenibile. Ten, który nie zadowalał się niczym w tym meczu, był cały czas głodny, cały czas pchał do przodu, no i jeszcze zaliczył asystę przy bramce Matti Zaccagniego. Szóstka dla Mandasa, on wczoraj w bramce, następnie Marusic sześć i pół, sześć i pół dla Di i Pedro, który również przysolił tam w poprzeczkę. Siódemka dla Gili, Tavaresa, kontuzja, ale Marco Baroni zaznacza, że zawodnik zatrzymał się w czas, w związku z tym nie powinien to być poważny uraz i że powinno być wszystko ok. Rovella z siódemką, Zaccagni i Castellanos również. To są oceny może nie jakieś mega przesadzone, bo Gazzetta dello Sport wydaje się trochę być stonowana, jeśli chodzi o ocenę tego, co zrobiło Lazio, ale całkiem przyzwoite. Piątka dla Realu Sociedad, no i Lazio cieszy się, Lazio cieszy się, a Marco Baroni jest wręcz dumny. Sono orgoglioso di questi ragazzi. Ta drużyna ma po pierwsze głód, chce być coraz lepszą i to mi się podoba. Dlatego mogę tylko pochwalić swój zespół po tym spotkaniu. Zresztą wypowiedział się też Mario Gila. Powiedział, że to było bardzo ważne zdobyć punkty w tym meczu, wygrać, no i pokazaliśmy swoją przewagę nawet nad tak um, niełatwym rywalem, jakim jest Real Sociedad. Marzymy i pracujemy nad tym, żeby swoje ambicje spełniać. Wierzymy, że możemy zajść w Lidze Europy jeszcze dalej. Oprócz tego Zaccagni, kapitan zespołu, no wypowiadali się chętnie po takim meczu zawodnicy Bianco Celestich. A jeśli chodzi o Mercato, bo ten krótki artykuł kończy nam um, akapit dotyczący Mercato, na ten temat wypowiedział się dyrektor sportowy Bianco Celestich, pan Angelo Fabiani. Powiedział, że brakuje pomocnika teoretycznie. Lazio i jego szukają, ale nie chcą popełniać błędów w trakcie styczniowego Mercatu. Tam na ławce widzę trochę pomocników, a trochę ich mamy, powiedział tak z przekąsem Fabiani, więc na dobrą sprawę nie będzie to coś, co Lazio będzie pchało na siłę. Aczkolwiek cały czas łączony Fazzini z Empoli z zespołem Bianco Celestich, więc to byłby na pewno ciekawy transfer, ciekawe wzmocnienie. I jeszcze notka, której raczej byśmy pewnie nie chcieli przekazywać, ale przed meczem, w okolicach tego meczu, Kibice hiszpańscy znajdujący się przed barem, przed, gdzie to było? Via Leonina, przed jednym z pubów zostali zaatakowani przez ultrasów, zamaskowanych ultrasów Biancocelestich. Widzicie, jaki oręż policja zebrała. Wielu rannych, a trzech poważnie. Jeden ugodzony nożem, w, trzech ugodzonych w ogóle nożem, ale jeden w brzuch na tyle poważnie, że musiał zostać operowany i to w trybie pilnym. Inni, Włosi określają te stany ciężkie, poważne i tak dalej liczbą dni, które trzeba spędzić w szpitalu pod opieką lekarza, więc dwóch pozostałych to trzydzieści i dwanaście dni. Lazio chce współpracować z władzami, z policją, ze służbami porządkowymi, żeby namierzyć, zidentyfikować tych ultrasów. Oczywiście potępia takie zachowanie. Teraz najważniejsze jest to, żeby tych trzech doszło do siebie, reszta rannych też. Ale to są obrazki, które, jak widzicie, zdarzają się również na tle politycznym, jak czytamy w tym artykule Nicoli Berardino, nie tylko na tle czysto piłkarskim. Wracając jednak do tematu piłkarskiego, Lazio daje show, na to pięknie się patrzyło, no jakże w innym miejscu jest dzisiaj zespół Biancocelestich, jeśli chodzi o rozgrywki europejskie. Za tydzień mecz, taka formalność, żeby to była wisienka na torcie, żeby to był awans z pierwszego miejsca, natomiast Roma powalczy o życie, o grę w playoffach. Tyle dzisiaj o wczorajszych meczach, amici, ale proszę zostańcie ze mną jeszcze do samego końca. No to na koniec słowo na weekend, amici sportivi. Dziękuję, że byliście ze mną przez te pięć dni. Przyznam szczerze, nie planowałem takiego tygodnia początkowo z włoską prasą sportową, tym bardziej w edycji dla koneserów, ale ten tydzień dał mi też ogląd na to, co może mieć sens, a co niekoniecznie robić na tym kanale w przyszłości, biorąc pod uwagę też inne formaty, no bo przyszły tydzień musimy pogodzić między innymi z live'em Fuori Gioco. Mamy wyjątkową środę, ponieważ kończy się ten etap Ligi Mistrzów, rozstrzygają się losy co po niektórych zespołów, w związku z tym w środę wieczorem, późnym wieczorem, ale jednak będziemy z wami na żywo z Hubertem podczas live Fuori Gioco, żeby porozmawiać, podyskutować o tym, co wydarzyło się i gdzie powędrowały nam włoskie zespoły grające w tej w tym turnieju europejskim. Przyjrzymy się też w przyszłym tygodniu, co tam z Romą, czy faktycznie da radę w meczu z Eintrachtem i czy zobaczymy ją na dłużej. No a przegląd prasy jako taki, poligowy, pokolejkowy, po dwudziestej drugiej kolejce podzielimy na dwie części, na czołówkę oraz na dolną część tabeli z edycją dla koneserów, co może być ciekawym eksperymentem, który powinien potrwać dłużej na tym kanale. Także serdecznie zapraszam. Będę, aczkolwiek w nieco zmienionym kształcie, w przemeblowanej agendzie w przyszłym tygodniu. Zapraszam już od poniedziałku rano. Dziękuję za każdą subskrypcję, za każdy like i za każdą wirtualną kawkę, która wleci również po tym przeglądzie. Kłaniam się przed Wami w pasji. Zapraszam oczywiście do Eleven Sports już od dzisiejszego wieczora. W ten weekend jesteśmy z Wami, komentujemy, ale też rozmawiamy na żywo, więc oglądajcie, słuchajcie i przeżywajmy to calcio wspólnie do samego końca świata i jeden dzień dłużej. W każdym razie e, widzimy się niebawem. Ci vediamo presto. Życzę Wam udanego, pełnego emocji piłkarskich po włosku weekendu. Ciao!